To już też stara historia. Chodzi o rytm. Teraz będą dwa śpiewy, które dotyczą rytmu. Który jeszcze raz, chwalcie Pana z niebios, Psalm sto czterdziesty ósmy, o tyle jest ważny, że często się pojawia w laudesach. Raz na miesiąc, co cztery tygodnie i, i wtedy robić z niego znowu tak po staremu. Bracia, którzy mają możliwość się nauczyć tego rytmu, a jest naprawdę bardzo łatwy, niech to robią. Czyli w ten sposób. czterdzieści dwa. Chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go, chwalcie Go na wysokości nieba, uwielbiajcie Go. Chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie, chwalcie Go, chwalcie Go wszystkie Jego zastępy, uwielbiajcie Go. I tak dalej. Też nie róbcie tutaj uwielbiajcie, tam różne modyfikacje, jest prosto. Chwalcie Go, uwielbiajcie Go. I w ten sposób. Ten rytm marszowy, pa, pa. Tak samo. Jest to pieśń pochwalna, jest to pieśń pochwalna dla wszystkich Jego świętych, wiernych. Chwalcie Go! Dla synów Izraela, ludu, który On miłuje, uwielbiajcie Go! Ja śpiewam tak.